Witajcie w kolejnym odcinku serii kryptozoologicznej. Już na początku przypominam, aby jeśli film się podobał, dać suba, dzwonek, komentarz i łapkę w górę. A jeśli się nie podobał, również komentarz i łapkę w dół, abym wiedział, co było nie tak, co poprawić. Nie przedłużając, zaczynajmy. Osiągający w ekstremalnych przypadkach 19 metrów długości rekin wielorybi, humbak, kaszalot, kałamarnica kolosalna, kałamarnica olbrzymia licząca maksymalnie przynajmniej 18 metrów, mierząca do 30 metrów długości bełtwa festonowa, 27-metrowy finwal. W morzach i oceanach roi się od wielkich stworzeń. Jeszcze większy od nich jest płetwal błękitny, największy ze znanych waleni. 130 ton wagi i ponad 30 metrów długości. A co jeśli powiem, że gdzieś w głębinach żyje coś znacznie większego? Zwierzę tak wielkie, że płetwal błękitny nie mógłby się z nim w ogóle mierzyć. Wydające dźwięki kilkukrotnie potężniejsze niż największe z waleni. Nigdy nie został schwytany ani nagrany. Nazywa się Bloop. Słynny jest tajemniczy kosmiczny sygnał WOW. Jednak mało kto słyszał o sygnale Bloop, zarejestrowanym w 1997 przez wiele czujników oddalonych o 5000 km od miejsca wystąpienia. Jak wspomniałem, był on kilkukrotnie silniejszy niż odgłosy największych wielorybów. Aby wydać go z siebie, musiałyby one mierzyć aż 76 metrów długości. Nie był to na pewno dźwięk wydany przez wytwory ludzkiej techniki, ani znane nauce zwierzęta.
Niektórzy wierzą, że to dźwięki wydane przez żyjącego głęboko pod wodą potwora, który znacznie przerasta wieloryby i największe kałamarnice. Co ciekawe, odgłos został wydany w okolicach punktu Nemo, czyli oceanicznego bieguna niedostępności, punktu na świecie najbardziej oddalonego od jakiegokolwiek lądu na Ziemi. W miejscu tym znajduje się też kosmiczne cmentarzysko, gdzie spadają na Ziemię satelity, które wypełniły już swoją funkcję. Fani twórczości Lovecrafta uznali, że jest to dźwięk wydawany przez śpiącego Cthulhu, spoczywającego na dnie oceanu Wielkiego Przedwiecznego, który przybył na Ziemię ponad miliard lat temu. Co ciekawe, w miejscu, skąd pochodzi odgłos Bloopa, pisarz umieścił podmorskie miasto R'lyeh, gdzie uwięziony jest Cthulhu. Oczywiście mówię o tym tylko jako ciekawostce. Jeśli chodzi o realne scenariusze, to faktycznie punkt Nemo to jedno z najlepszych miejsc, gdzie mogłyby żyć nieznane zwierzęta. A pamiętajmy, że 95% wód nadal jest niezbadanych. Z drugiej strony 76 metrów. Nie za wiele? Wielu naukowców sugeruje jednak, że mógł być to odgłos pękającej góry lodowej. A wy co o tym sądzicie? Jeśli dotarliście do końca, zostawcie hashtag Nemo. Trzymajcie się i pozdrawiam.